No elo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania piosenek polskich youtuberów. W dzisiejszym odcinku ocenimy sobie dwa. Dwa numery nowe, które się pojawiły na karcie na czasie. Jeden to klasyk, który pojawia się co chwilę, Team X, dziękuję. Jak i również nowe M G N G, Belweder, O Mamale. Jakby mogło być inaczej, O Mamale jest must have'em. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapę. Łapy, łapy, łapy! Ponadto suba walnij, bo jest to bardzo ważne. I co? Lecimy. Zaczniemy od M G N G, Belweder. Ale tancerz. Człowiek wielu talentów.
Kiedy mam zły dzień, to resetuję łeb. Stówka zawija się, jak whisky tylko Jack. Jak siano to rolo, jak t-shirt to polo, jak karta to koko. Ja lecę po swoje, lecę tak wysoko, ona
A to jest zapowiedź nowej płyty? A nie, tak, było, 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 było. Przepraszam bardzo, na Twitterze było powiedziane, że powiedz na osiedlu, że wychodzi masno płyta. Mówię na osiedlu, że wychodzi masno płyta, czekam. <laughs> No nie, <laughs> czemu? Twitter najgorszy. Ja się jaram, będzie kontencik.
wpadła mi w oko, pierdolę te szony. Seks tylko jak jaram i wtedy się staram, bo chcę być jak Ibra. I kiedy jest Ibra, robiona jest imba.
Ty, z G T A są.
Robiona jest chciałem tę dupę, ten bimber. Robię swipe prawo to Tinder. Gruda tak biała jak śniegu puch. Tak siwe jak George Bush. O mamale, jointy pale, z bratem stale, leję kurwa Belweder. O mamale, jointy pale, z bratem stale,
Co jest? Kaszanka się pojawi... To są fragmenty z odcinka Kaszanki. Zajebiście.
kurwa Belweder. O mamale, le, ije, ije, ijo. O mamale, le, leję kurwa Belweder.
M G N G jest autorem muzyki, która pozwala ci się rozkoszować życiem. Jedziesz samochodem, wariacie, puszczasz sobie to na fulla. Generalnie można by było zrobić nową wersję mema. Jak radzić sobie z depresją Mama Le.
Jakieś porady dla ludzi w depresji? Wyjdź z niej. Puść sobie tą piosenkę.
O mama lele, ije, ije, ijo. O mama lele, ije, ije.
To oczywiście memik jak coś, nie? Nie śmiejemy się z depresji. My ją posiadamy.
Pali to okali. Grudy są białe, a pizza z Italii. Mam wiele na bani, nieugięty jak Marines. Te jointy kopią jak Edinson Cavani. Na główkę jak Zlatan, bo ze mną mój bratan polaj nie lata. Po
Nie, powiesz mi, że nikt się nie buja przy tej nucie, nie? W sensie, jak siedzisz tutaj i teraz słuchasz sobie tego tak,
klubach, na mieście nigdy nuda. Dziś będzie pita
to jesteś łakiem totalnym, nie? Niemożliwe, że się nie bujasz. Każdy się buja przy nucie masno.
woda. Może zdziałać cuda, że Swisy pule.
Chciałem tę dupę, ten bimber. Robię swipe prawo to Tinder. Gruda tak biała jak śniegu puch.
O co chodzi z tym piszczeniem tutaj?
O mamale, jointy pale, z bratem stale, leję kurwa Belweder. O mamale, Jointy palę, z bratem stale, leję kurwa Belweder. O mama lele, ije, ije, jo. O mama lele, leję kurwa Belweder. O mama lele, ije, ije, jo. O mama lele, ije, ije, jo.
Klip mógł być lepszy, tak szczerze. Przywalę się do czegoś, muszę się do czegoś przywalać. Klip mógł być lepszy, tak szczerze. Zajebiście, że są przebitki od kaszanki, to zrobiło, to totalnie zrobiło robotę, ale więcej tańcy, takich fajnych do wycięcia, że można by było je potem wyciąć, nie? I zrobić z nich gifę na przykład. To by było spoko. Jestem fanem. Jak będzie płyta w preorderze z jakimś boksem, macie mnie.
Leję kurwa Belweder.
Dobrze. I z takim oto moodem przejdziemy do nowej piosenki Team X. Ciekawe jest to Team X Adios. Mam déjà vu. Aczkolwiek jest to official music video parodia. Parodiowali samych siebie. Przekonajmy się. Może wrzucili po prostu nutę z innego kanału, który zrobił parodię.
Chcemy ciągle być zależni od was.
Jezus, proszę, powiedz, że to jest troll.
Każdy chłopak wie, jak to wygląda.
No, a to jest troll na szczęście.
Jesteśmy sami, one nie chcą nas oglądać.
Ej, możecie się śmiać, ale tak brzmiały wasze piosenki na początku Team X.
Zawsze odbieram i wyczekuję kola.
Chcemy ciągle być zależni od was. Każdy chłopak wie, jak to wygląda.
Jesteśmy sami, one nie chcą nas oglądać.
Zawsze odbieram i wyczekuję kola.
Yachuprodukcja, nowa piosenka, tak, tak brzmią wszystkie też moje piosenki, by the way.
Platyna flexuje się tym na screenach, a na jej twarzy tylko obrzydzenia mina. Zawsze bez laski, to chyba moja wina. Gierki z ziomkami, rośnie mi adrenalina.
Ja mam nadzieję, że każdy rozumie, o co tu chodzi, nie? W tym zabiegu i to nie jest tak, że wy tego słuchacie i mówicie, no nie, jak to może tak brzmieć? Przecież to jest tragiczne. To parodia, to tak, to o to w tym chodzi, nie? Jakby co. Tak mówię tylko, nie? Mam nadzieję, że wszyscy o tym wiedzą.
Wiersze jej robię, w sercu mam płomień, ona mi nie odpowie.
W sumie sam nie wiedziałem przez pierwsze sekundy.
Nie lubi mnie wcale, dziś chce iść na balet, a ja zamulam pałę. Dziś się odzywa, na mej twarzy są rumieńce. Niestety tylko po to, żeby spisać lekcję.
Szczerze mówiąc, mimo tego, że mam świadomość, że jest to parodia, nie będę w stanie tego przesłuchać drugi raz.
Chcą, bym był ich daddy. Lepiej olej diety i wypocznij se w pełni. Ja wypiorę ci skiet.
O, Czaro zaśpiewał tak jak zawsze. Przecież to nie ma różnicy, taki sam wokal ma na każdym piosence. <laughs> Nie żartuję.
To mój klan, moi bracia. Goście bez jaj, co szukają wszędzie wsparcia. Knight mocno bije, lecz jest zbyt prosty. Armor potężny, ja
Ty, a może to jest wrzuta we wszystkich typiarzy, których disują.
Którzy robią parodie, że to tak brzmi, bo te wszystkie parodie Teamu X, o ile tekstowo brzmią spoko, tak tam naprawdę jest generalnie problem z wykonaniem. Matitek, poprawiłeś się czy nie?
W rytmach latina wije się jak dzika świnia.
No ja, to jest troll już. Matitek też troluje.
Muszę być zależny. Mam ciągły stres, no bo sweter jej szyję, lecz nie ukryję, że kupiłem go za dychę.
Chcemy ciągle być zależni od was.
Każdy chłopak wie, jak to wygląda.
Jesteśmy sami, one nie chcą nas oglądać.
Zawsze odbieram i wyczekuję kola.
Powiem jeszcze raz, mam świadomość, że jest to parodia, ale ciężko się tego <laughs> słucha, naprawdę.
Chcemy ciągle być zależni od was.
Każdy chłopak wie, jak to wygląda.
Jesteśmy sami, one nie chcą nas oglądać.
Bracia!
Zawsze odbieram i wyczekuję kola.
Jestem frajer, więc poudaję.
Ej, możemy się napierdzielać z tego i mieć bekę, ale wyobraźcie sobie, że była spora ilość youtuberów, którzy nagrywali traki w ten sposób. Nie będę wskazywał palcem, bo to nieładnie bardzo, ale no są tacy. Są tacy, którzy wydają tego typu piosenki i one mają miliony wyświetleń.
Atrakcyjna, więc znowu się poddaję. Niepewny siebie, znowu przed nią staję. Ona się śmieje, mówi: wypieprzaj za bramę. Jestem Karol, obojętnie jak mi mówisz. Frajer. Kochaj gamerów,
Ej, to było zajebiste akurat. Tutaj to?
a nie pieprzaj za bramę.
Ten adlib, frajer?
Jestem Karol, obojętnie jak mi mówisz. Frajer. Kochaj gamerów, a nie żadnych innych ludzi.
Skąd wiedział, jak mu mówię? Żartuję, kur... Ja mam...
Piję pićko, herbatka się studzi. Czekam na
Ej, coś wywaliło. Za mało miejsca, aby kontynuować nagrywanie. I teraz muszę synchronizację zrobić. Wiecie, jak to zawsze robię? Pa. Dobra, jest, możemy nagrywać dalej.
Mijam kolejną kobietę i odwracam wzrok. Kiedy ona na mnie patrzy, usuwam się w mrok.
Trzeba przyznać, że dobrze zaaranżowali e, wokale, e, nawiązując do oryginałów. No, wręcz aż nie mogę tego odróżnić.
Mighty Cotton World, Liczę Riot Points.
Styl. LOL.
Nie odważę się zagadać, znów poczekam z rok.
LOL!
Każdy mój dzień jak spiechara. Tak. Na po ja idę znów solo. W Thai chilluję se w depo i zapijam pizzę hop kolą. Krzyczy na mnie moja mama. Późno już, proszę do spania. Wtedy wstaję w nocy, włączam kompa, skilluję hara do rana. Tak.
Hajs? X D. Mordeczko Venor albo Karlin tutaj się odzywa i tam powinieneś się udać ewidentnie. Powiedzmy sobie szczerze, kto mieszkał w Hajs? Ty, Leksiu, a jaka profesja?
Jesteśmy sami, one nie chcą nas oglądać.
Zawsze odbieram i wyczekuję kola.
Chcemy ciągle być zależni od was.
Każdy chłopak wie, jak to wygląda.
Jesteśmy sami, one nie chcą nas oglądać.
Zawsze odbieram i wyczekuję kola.
A jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapę w górę. Łapy, łapy, łapy. Pula, pula, pula. <laughs> Zostawcie suba. Do zobaczenia. Cześć.